Hej, siemanko, nie zgadniecie, co to jest, ale to jest właśnie to, co widzicie tutaj, czyli Endless Space. Ja powróciłam po dwudniowej po prostu przerwie. Ta przerwa była bardzo <laughs> konieczna, a w sumie w niej się bardzo dużo działo, ponieważ nie miałam w ogóle czasu na cokolwiek. Musicie mi to wybaczyć, ale po prostu na nic nie miałam czasu, po prostu nawet ani chwili w swoim pokoju nie byłam, tylko jak szłam spać, ale to było bardzo, bardzo za późno i po prostu byłam tak zmęczona, że już nie dało się jakkolwiek tutaj no, nagrać odcinka, więc po prostu wracam tutaj do was. Mam nadzieję, że nie macie tego do mnie za złe, a jak macie, no to no nic nie zrobię, jedyne co to na zadośćuczynienie zrobię wielki projekt, ale to jeszcze nie, jeszcze zbieram materiał, bo no mam za mało jeszcze materiału do tego, ale zobaczycie, że będzie to fajne. Tak, oni zwyciężają. Czy ja robię te porąbane statki, czy mi się to... A, dobrze, robię te porąbane statki, bo mnie to tak cieszy, że naprawdę. Zrób koniec tury. Dobra. Aha, ty tutaj się zlewelowałeś, bardzo się cieszę, chociaż nie aż tak, ale dobra. Aha. O Boże święty. No niestety system przejęli, nic na to nie poradzę. Ile ja mam tu bitki, a ile oni mają tutaj? O Jezu. No nic nie zrobię z tym, no kurczę. Jeszcze tutaj ci lecą do mnie, ja nie wiem, gdzie mam się schować w ogóle. <clears throat> Tu jest... Aha. 2900. Nie wiem, czy ma to sens się z nimi bić już. Czekaj, Aha, tu jest już 4. Skąd wy macie tyle bitki? Czemu wy nigdzie nie lecicie? Tak, ja chcę się z nimi bić. To jest bardzo dobry pomysł. Już ja pamiętam ja nawet jak się z nimi bijam, ale na razie tak to zrobimy. Aha, no dobra, przejdziemy na ręczny, może to wygramy, zobaczymy. Nie, poczekaj, strategia adaptacyjna, dawaj. Już mi się przypomniało. Już jest git. Już jest dobrze. Powracamy z normalnymi odcinkami. Jutro prawdopodobnie będzie Moonlighter. 16 statków mamy, przejdziemy naszym 4. Na razie idzie nam dobrze, doskonale nawet. Ich statki lecą jak szalone po prostu. Giną. <coughs> Ja przepraszam, ale mam troszeczkę chrypki jak zwykle. Okej, nie jest źle. 6 statków z nich nie żyje. Czemu my się jeszcze bijemy? Kto jest? Kto jeszcze żyje? Wszyscy nie żyją. No, rozwalili nam statki. Ale jest dobrze, bo 6 statków wpadło, więc no. Jest git. Jest git. Ile wy macie siły? No to tą flotą was pokonam w trymiga. Elo, bijemy się. Włączam na auto. Elo. Jeszcze raz się bijemy. Dawaj, kurwa. Włącz na auto. Okej, daliśmy radę i naprawiamy straty. O Boże święty, już poczekajcie. O, dobra. Jest git. Mamy 3 statki, tu mamy 2 statki. Lećcie tutaj 2 stateczki. Tu ile jest statków? 4, dobra. Oni to po prostu mają niezłą flotę. O nie, oni dolecą przede mną, Boże święty, jak jeszcze zginę przez to. Albo nie? Poczekajcie. Nie, jest dobrze. Ja mam szybsze statki.
Kurde, ale mnie pokonają jak nic. Jeszcze tutaj są. Leć tam. Szybko. Co to jest zły kod? Jest masakra. W ogóle nie wiem, jak ci się jeszcze trzymają. Jest to bardzo zastanawiające. Ła, boli mnie oko. O, włos mi wpadł. Dobra. Do widzenia. Lecimy tam. Ty uciekaj tam. Albo nie tam, tam. Pokaż mi się. O, jaki ty jesteś piękny. A ten mnie zwiał, czy tak sobie po prostu odleciał? Kurde, ja pierdzielę. Czekajcie, połączymy tych. Tworzymy, można połączyć? Nie, już nie. Nie, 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 nie. Ty... Aha, ciebie rozdziel, tak. A ty... No, oni tam są, kurde mać, po prostu. Za niefart. Czekajcie, ja myślę teraz... Aha, ty lecisz tu.
To jakby, gdzie jest tank? Tu jesteś. Wiecie co? Lećcie tu, połączcie się z tankiem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra. Nie wiem, jak żyjecie podziemnie, ale... Co się stało? Gdzie jest ten? Tu! Ej, ja przed chwilą tam byłam, ja pierdzielę, masakra. <sighs> Ile wy macie bitki? Mało. Ja mam więcej, kurde, jednym statkiem. Idę was napierdzielić. Chodźcie, chodźcie tu. Tankuś też leć tu. No poczekajcie, no ja pierdzielę. No bo tamten poleciał. Tu jest tank tylko. Ej, gdzie jeszcze wzięli? O, tu wzięli, ja pierdzielę. Jak to długo oni tam byli? Nie wiem. Ale nie biorą po jednej planecie cały czas, ja pierdzielę. Czekaj, połączyłam? Nie połączyłam. Ja pierdzielę. Nie mam już szans z nimi. Masakra jest. No, gramy dalej, aż ten nie wygrają pewnie.
Bohatera sobie wzięli do floty, ja pierdzielę. Co tu jest? Co się zrobiło? Rex co się zrobił? Daj mi tanka. O Boże święty. Wszędzie, kurde, już są. Taktyka adaptacyjna nie działa. Co ty robisz? Czemu ty tu jesteś? Czemu nie możesz normalnie lecieć? Leć, kurde, tam. Ja pierdzielę. Wrój, tego nie wygramy, kurde. Dobra, lecimy tam już z tym. Co z tego, że zrobiłam lepsze statki, jak oni zrobili jeszcze lepsze. I robią super najazd. No cóż, może troszeczkę ich poturbujemy, zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Jeden statek wyszedł. I zobaczmy, co tank zrobi w ogóle tutaj. Wejdźmy na ręczny, zobaczmy, jak to wyjdzie. W ogóle jak tank wygląda, nie, on jest tu chyba.
Nie wiem w sumie, co na niego działa, ale i tak pewnie się o tym nie dowiemy, bo tak czy tak <laughs> przegramy. Czemu tank tak traci HP? To jest ciekawe, bo nie na niego ogień ten leci. Największy. Muszę go jak najszybciej pozbyć. No, dajecie radę. Już dużo wam nie zostało tutaj. Jeden stateczek. Ale chyba tanków nie będę łączyć z Rexami, bo one w ogóle inaczej bitki sobie robią. Jednak je zbudowałam trochę inaczej. No Boże święty, dobra, mam nadzieję, że dacie radę. Jeszcze tutaj pobić się. Nie ręczny, Boże święty. Dobra, już niech będzie <laughs> ręczny, ale fail. Chciałam ten normalnie. Kurde. Mam nadzieję, że dadzą sobie tutaj radę. Nie wiem, ile jeszcze będziemy się w sumie bronić. Mam nadzieję, że tanka chociaż nie stracę. Tak sobie patrzę, ile ma HP. I czy da radę? Nie wiem. Mam nadzieję, że da. Okej, wygraliśmy. No co? Aha, jeszcze jest jeden tank. Jeszcze nawet nie mogę naprawić, widzicie ich tutaj. <gasps> Uuu, ej, poczekajcie, leci tam. Tu jest... Nie. Musimy się trochę ten... roztentegować, bo Rexy muszą iść razem, tanki razem. I o, tu mam trochę tanków.
Leć tam, szybko. Go, go, go. Czemu nie możecie się połączyć? To jest nie fair. O, dobra, okej. Nieważne. O kurde. Dobra. Całym wszystko, co mówiłam, oni są pojebani. Napraw ich tylko. Ja pierdolę, jesteście zajebiści. To leć tu. Robimy kontratak i to mocny. Zarobiliście na mocne statki, tylko jeszcze muszę zobaczyć, co na nie dobrze działa. Jaka taktyka? Co tu leci? Dobra, nawet pokonamy ich. Nawet mają 3 reksy. Co to jest? To jeden tank, aha, dobra. Okej, ty... No w sumie... Złomu, ja cię nie chcę. Nie jesteś mi już potrzebny w sumie. Leć tam. Szybciutko. Nie, coś tam leci. O nie, nie jest jakieś złe. Bitka, kurde.
Ja pierdzielę, jeszcze ci. Tego systemu nie mogą mi wziąć. Za Chiny ich nie oddam. Nie wiem, co na was jest dobre, więc na razie tak zrobię. <sighs> Masakra. Prawdopodobnie zbliżamy się do końca naszej przygody. Mam nadzieję, że damy radę w obronie naszych tutaj planetek, chociaż dwie już straciliśmy przez moją nieuwagę niestety. O nie. Zakłócenie broni nie. Co na was działa, kurde? Wiem, że robię test i tak dalej, ale muszę sobie... O, dobra. Już wiem. Ja mam w ogóle te? Mam. Ale akcja. Nieźle, ale i tak tylko jeden statek ten stracili. Ale chociaż wiem, co na nich jest. Dobre już. Chociaż straciłam. Niedobrze. Co się dzieje? Boże święty. Co wy jeszcze tam... No nie. Prawdopodobnie już stracę wszystkie statki. To będzie koniec.
Straciłam wszystkie statki? Tak, straciłam wszystkie statki. Jedyne co... A nie, jednak... Jeszcze nie wszystkie. To są tanki, kurde mać. Gramy, aż nie stracę wszystkich statków, znaczy... Oprócz tych, bo to w ogóle są beznadziejne. I nic nie robią. No ale już nie mam więcej statków. Się więcej też nie zrobi. Prawdopodobnie, więc jeszcze lecimy z tymi statkami. Może wygramy jeszcze jedną bitwę, ale nie wiem. Raczej nie. No i to będzie koniec naszych tutaj przygód. Jedyne co to mogę kończyć tury. No. Więcej nic nie zrobię. Żarłoki się stały potęgą. A ja nic nie mogę tutaj... No, jak widzicie. No, oni już są zbyt silni. O. Jeszcze żyję. Czekaj, nie mogę uciec. No i nic nie zrobię, kurde, już mam tyle systemów, w ogóle... To... No podziemni i Harmonia nic nie robili z tym, że żarłoki się tak po prostu... O, i to jest koniec właśnie. Więc no mogę spojrzeć tylko na to. I jak możecie zauważyć, ani Harmonia, ani podziemni nic z tymi żarłokami nie zrobili. Ja w sumie próbowałam, ale no kurde, ile ja mogę robić sama. No nie nic, no to jest koniec tej serii. Prawdopodobnie będzie jeszcze jedna seria, bo nie jestem, znaczy trochę jestem zadowolona, z drugiej strony kurczę mogłam pójść bardziej w inne badania, no ale jako tako daliśmy radę. To była taka gra dość trudna. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobała. Do zobaczenia jutro w Moonlighterze. No i co? I zaczynamy pojutrze nową serię. Nie z Endless Space'a, coś innego. Pokażę wam, ale to się dowiecie już pojutrze, więc trzymajcie się na razie. Do zobaczenia. Bądźcie i oglądajcie też Moonlightera, bo jest super. <laughs> Mimo że czasami jest nudnawy, to no, ja daję z siebie zawsze wszystko.
No i do zobaczenia. To jest koniec Endless Space'a jak na razie. No i papa.